Rozgrywki Retroligi, walka o tytuł Mistrza Polski w rozgrywkach piłkarskiej Retroligi, takiej ligi powołanej w tym roku przez pięć drużyn z terenu Polski, przez pięć grup rekonstrukcyjnych w zasadzie w ramach Stowarzyszenia Retroliga. Gramy w drugą kolejkę dzisiaj z WKS-em 37. Pułku Piechoty. Gramy w barwach Lechii Lwów, najstarszego polskiego klubu piłkarskiego, który staramy się przypominać. Lechia Dzierżoniowska jest jakby wnuczką tej Lechii, nie przez przypadek nosi swoją nazwę, dlatego właśnie ten klub. Biało-zielone barwy i myślę fajna zabawa. Przedwojenne przepisy, przedwojenne buty, przedwojenne piłki, koszulki. O, między innymi wyrzut z autu, między innymi spalony, między innymi zachowanie bramkarza. No tych przepisów innych jest troszkę więcej. Sędzia ma trochę inne uprawnienia, nie ma żółtych kartek lub czerwonych, ale sędzia może usunąć zawodnika lub udzielić mu ustnego upomnienia. Dużo pracy, dużo pasji, dużo pieniędzy. Wszystko to udało się spiąć, choć oczywiście każda pomoc jeszcze jest dla nas bardzo cenna, ponieważ wyjazdy my akurat mamy bardzo długie wszędzie. Przypomnę, że w lidze grają oprócz nas zespoły z Kutna, Łowicza, Warszawy i Kozienic. No także jeżeli ktoś zechce nas wesprzeć, jesteśmy otwarci i bardzo wdzięczni. Oprócz rekonstruktorów gra u nas kilku byłych piłkarzy Lechii, ale piłkarzy zainteresowanych bardzo historią, więc myślę, że z tej mieszanki wyjdzie ciekawa zabawa. Wyśmienita zabawa 3 maja w święto Konstytucji. Rozpoczynamy w związku z tym hymnem państwowym, a później już boisko i piłka.
Zostań!